Hej, siemanko, z tej strony ponownie Lukas, witam Was prawdopodobnie w ostatnim unboxingu e, przed moim wyjazdem do Chorwacji. Tak jak Wam obiecałem, e, właśnie pokupowałem sobie parę rzeczy, z których będę kręcił unboxingi. Tutaj mam ostatnią, ostatnią e, paczuszkę, która do mnie przyszła dokładnie, moi kochani, wczoraj. E, Wy ten film oglądacie dziś, ale ten filmik był kręcony już dosyć, dosyć dawno, z tego względu, iż miałem jeszcze parę innych rzeczy, więc ten filmik Wam zafundowałem wtedy, jak mnie już nie będzie w Polsce, a Wy sobie będziecie go mogli teraz na spokojnie e, zobaczyć. Co to jest, widzicie już po opisie, jak to wygląda, e, zaraz się dowiemy. No i tu mogę, i cóż mogę Wam więcej powiedzieć? Jest to ostatnia rzecz, którą e, zakupiłem przed wyjazdem do Chorwacji. Chcę właśnie e, dzięki tej rzeczy sobie coś fajnego pooglądać i między innymi coś fajnego dla Was e, nakręcić. Dobra, to dosyć pitolenia już na samym początku. E, przechodzimy sobie do rozpakowywania tej oto tutaj e, paczuszki. E, dobra, moi kochani, tu mamy sobie tą paczuszkę. Ja teraz ją postaram się szybko e, rozpakować. Muszę się kurde śpieszyć, ponieważ e, pada mi bateria i mam nadzieję, że uda mi się tą, ten materiał dokręcić do końca. Więc szybko to rozerwiemy. Dokładnie. Tutaj solidnie, zap- solidnie zapakowane. O! Dokładnie, tak wygląda maska i rureczka do pływania firmy Speedo, którą sobie zamówiłem. Wyczytałem na internecie, że jest to bardzo dobry sprzęt, znaczy bardzo dobry, w sensie chodzi, że może nie jest e, najdroższy, ale e, nie, czyli nie jest najdroższy dokładnie, ale jest w miarę, w miarę dobry. Tak więc tak wygląda maska Speedo. Chwila, czemu to nie chce wyjść, no? Oj, no wychodź, wychodź, ty śmieci, ty jesteś, ty. O, dobra, wyszło. E, tak wygląda maska Speedo. Tu ma taki właśnie otworek na nosek, żeby woda nie wpływała do nosa. Jest to dosyć, dosyć takie solidne z tego co widzę. Mm, szkiełka z jakiegoś takiego plastiku, ale prawdopodobnie mają nie parować. Tak mówili, więc myślę, że tak też będzie. I że szkiełka parować e, nie będą. Tak wygląda maska. Mamy tu jeszcze jedną, jedną rzecz, jeszcze jeden taki dodateczek.
A dokładnie jest to e, fajka, rurka, jak to tam zwał. E, także, także e, do kompletu. Tak wygląda właśnie sobie ta fajeczka. E, no i cóż mogę powiedzieć Wam więcej. Ona tutaj ma, tutaj jak widzicie u góry ma taki e, zaokrąglony mm, róg, żeby się właśnie woda tutaj nie wpływała, do, czy żeby woda nie wlatywała do środka. O, tak Wam pokażę, patrzcie. Tutaj właśnie jest taki róg, żeby woda nie wpływała e, do środka, a tutaj bodajże jest, na dole jest taki, taki wywiecznik, jak to nazwać, nie wiem, e, który zapobiega, jeżeli mocniej, jeżeli tu nam się, e, jeżeli tu nam wpłynie woda do środka tej rurki i mocniej dmuchniemy, to ta woda tutaj przez ten otworek z dołu powinna e, wypłynąć. Tak więc w sumie taki sobie krótki unboxing, ostatnia rzecz, którą sobie e, zakupiłem, no i mam nadzieję, że, że będzie mi to e, służyło. Tak więc nic, ja Wam dziękuję za uwagę, trzymajcie się, do usłyszenia. Hejos! O hejos!